Wiedza, od tego zacząłem. Czym są wirusy? Po co one są? Czym są bakterie? Po co one są? Czym jest komórka? Po co ona jest? Czym są narządy? Po co ona jest? Czym jest człowiek? I po co on jest tutaj? Na te grubsze elementy to każdy zna odpowiedź, bo to co duże to łatwiej zauważyć, chyba że jest bardzo duże, to też wtedy trudno to ogarnąć. Ale to, co jest bardzo małe, powiem mini, mikro, nano i jeszcze mniejsze. Tego już trudno zobaczyć i mogą wam wiele wmówić. Żebyście lepiej zrozumieli to, co powiem dalej, to troszkę wrócę do liczb. Metr każdy jest sobie w stanie wyobrazić. Milimetr też jeszcze jest w zasięgu naszego pojmowania. Mikrometr to już jest dla wielu coś, co nie wiadomo, czy istnieje, ale są urządzenia, którymi można jeszcze wzrokiem mikrometr zmierzyć. Ale nanometr to już jest poza naszym zrozumieniem u większości. A jakie są różnice? Milimetr od metra jest 1000 razy mniejszy. Mikrometr jest 1000 razy mniejszy od milimetra. A nanometr jest 1000 razy mniejszy od mikrometra. Czyli milion razy mniejszy od milimetra. Milion razy mniejsze coś, co możemy jeszcze zobaczyć. I teraz wyobraźcie sobie, że to, co ludziom było narzucane, czyli te szmatki, mają pory rzędu mikrometrów. A elementy, które są wirusami, to są białka, mają wielkość nano. Więc to tak jakby siatkę ogrodzeniową użył do zrobienia moskitiery i się dziwimy, że komary przelatują. Natomiast bakterie, które możemy ewentualnie wydalić, bez problemu na tej maseczce osiadają i się rozwijają, bo jest cieplutko, mokro. W mojej praktyce pomagania innym miałem już wiele przypadków osób z grzybicą ust, twarzy, płuc, która była konsekwencją właśnie chodzenia w tych szmatkach.
Idąc głębiej, będzie to już trudniejsze dla wielu z Was. Wirusy to nie jest nic fizycznego w rozumieniu naszej gęstości, bo są inne gęstości, które mają inne materie i tak jak nasze ciało należy do trzeciej gęstości, a energia, którą ono jest obsługiwane, należy już do czwartej gęstości. Jest to matryca energoinformacyjna. I to, co jest wirusem, jest właśnie z tego poziomu. To są pola torsyjne, pola skalarne, może słyszeliście takie terminy. Więc ja już w 2012 roku napisałem taki artykuł do Wegetariańskiego Świata, w którym cały akapit, 1/3 strony było poświęcone wirusom. Czym one są i po co są. To są energoinformacyjne struktury, które mogą zostać nałożone na wiele struktur z naszej przestrzeni. Na różne białka, na różne bakterie. Struktura energoinformacyjna. To, co sprawia, że przejawia się życie w naszym mniemaniu czy w naszym postrzeganiu. Więc można tą informację rozesłać z promieniowaniem elektromagnetycznym, można ją rozesłać ze światłem, można ją rozesłać z dźwiękiem. Natomiast żaden jeździec nie pojeździ na koniu, jak konia nie ma. Więc muszą być elementy, na których to się zawiesi, do których to się przyklei. I po to jest tlenek grafenu. Po to są nanocząstki rozpylane, dodawane do jedzenia, w różnych barwnikach i tak dalej. Nanocząstki to jest jeszcze mniejsze od wirusa. Wirusy mają 50 do 150, to są nanometrów, to są cząstki białkowe. To nie żyje, więc tego nie można zabić. Można to zniszczyć, jak każde białko. A nanocząstki tlenku grafenu to jest 2 do 5 nano. To jest niewyobrażalnie dla przeciętnego człowieka małe. I teraz te cząstki, ponieważ to jest podstawowy materiał, z którego są zbudowane nasze białka, węgiel, chociaż jest inne życie, o którym wczoraj zaczął mówić Franz, będzie to rozszerzał w Poznaniu, bardzo mnie to ciekawi, życie krzemowe, tam jest oparte na krzemie.
Więc ten węgiel, ten grafen bardzo jest mocno podatny na promieniowanie elektromagnetyczne. I to tej technologii, którą my tu dysponujemy, bo tej technologii, która może wpłynąć na ten czwarty poziom, na naszą matrycę energoinformacyjną, jeszcze długo nie będą mogli nasi wrogowie, chyba trzeba ich nazwać. Chociaż ja nie lubię używać słów typu zło i dobro, wróg czy przyjaciel. Ci, którzy mają inne spojrzenie na siebie i mają inną koncepcję tworzenia tej rzeczywistości i życia w niej. O, powiem tak delikatnie. Więc taka technologia dopiero zaczyna raczkować, ale to jest jeszcze dalekie. Dlatego jest wstrzykiwany ludziom tlen, różne tlenki, najwięcej tego grafenu. I teraz bardzo prosto jest, ponieważ my mamy matrycę zbudowaną na innym energetycznym poziomie. Jeżeli nie pozwolimy, by w ciągu 3 dób, 72 godzin ta informacja pozostała na nas, to bardzo łatwo można ją skasować. I tu prosta substancja, każdy ją ze sobą nosi. Własny mocz. Spróbujcie posmarować się, jak się źle czujecie, własnym moczem i później spłukać wodą. Mocz jest taką substancją, która wydala różne nadmiarowe substancje, często bardzo pożyteczne, ale przede wszystkim jest w niej informacja taka jak w naszym ciele. Jak podobne na podobne zastosujecie, zasada homeopatii, to wtedy to zostaje wykasowane. Chyba że jest bardzo silnym sygnałem i wtedy nie zostanie skasowane. Nasza matryca życia jest bardzo silna. Natomiast te zakłócenia, które są nam przekazywane z falami, ze światłem, z dźwiękiem, mogą zostać w bardzo prosty sposób skasowane. Tylko trzeba liczyć czas. 72 godziny. Później zaczyna się to utrwalać. I jeśli się nakłada to znowu to też się utrwala. Tak samo jest z jedzeniem, kochani. Jeżeli zjecie raz na tydzień coś, co mogłoby wam zaszkodzić, no to wtedy organizm sobie z tym poradzi. Ale jak będziecie jedli to codziennie, to już się kumuluje. I na przykład jedzenie ryżu przez 4 dni da taki sam efekt, jak zjedzenie pszenicy jednorazowo.
Organizm to później może długo pamiętać i będzie problem. Więc biorąc pod uwagę te informacje, żebyście w nowe, przygotowane nam przez myślących inaczej wydarzenia wchodzili z odwagą i wiedzieli, jak się bronić. Jeżeli będzie jeszcze trochę czasu, to pokażę wam pewne ćwiczenia. To zajmie 5 minut, chyba że teraz mam jeszcze 5 minut,
Tak, Janek? Dobra, bo tu jest doktor po tobie, wiesz.
które by wam oprócz tego...
Dobra, 5 minut, ćwiczymy.
Dobrze, więc ja sobie...
Czekaj, ten.
Dobrze, może najpierw wam powiem, na czym to będzie polegało, a później zamontuję mikrofon i zrobię to razem z wami. To jest bardzo prosta technika oddechowa.
Nie możemy na ten?
Będzie w niej kilka elementów. Pierwszy etap, pierwszy element, robimy sobie tak zwany test. Polega on na tym, że po dwóch wdechach głębokich i wydechach zatrzymujemy ten proces na wydechu i liczymy sobie, ile możemy wytrzymać na bezdechu. To jest informacja, jak dobrze albo jak źle dotleniony jest nasz organizm. Jest to też informacja, która nam posłuży do porównania zmiany po ćwiczeniu. Więc dwa oddechy, na wydechu zatrzymujemy się i każdy liczy. Jak już będziecie musieli wziąć oddech, to zaczynamy oddychać. Wciągamy powietrze dwoma nozdrzami, a wydychamy jednym. Na zmianę. I coraz bardziej przyspieszamy. Starajcie się oddychać przeponą, brzuchem, żeby to nie było. Ja to nawet nie umiem tak oddychać samymi płucami. Żeby się ręka ruszała. W ten sposób. Ale wdychamy dwoma dziurkami, a wydychamy jedną. I jak poczujecie takie lekkie pulsowanie w głowie albo minie 2 minuty, to znowu robicie ten test. Czyli bierzecie dwa głębokie oddechy i zatrzymujecie znowu ten proces na bezdechu.
Możesz do tego. Poszło.
I każdy sobie znowu liczy. Zobaczycie, jak bardzo powiększył się wam Stan dotlenienia waszego organizmu, bo to, jak długo może człowiek wytrzymać na bezdechu, bez oddychania, świadczy o jego ogólnych zasobach energetycznych, o tym, jak bardzo jest dotleniony, czy jak źle jest dotleniony. I teraz, jak już ten drugi test zrobicie, to oddech, który będzie specjalny rytm wprowadzał dla waszych żeber, bo my tu mamy takie narządy jak żebra, które są antenami, które pobierają energię z czwartej gęstości. Pobierają energię dla naszej duszy i dla naszego ciała. I teraz, jeśli w odpowiednim rytmie oddychamy, najbardziej idealnym jest 2 oddechy na minutę, to wtedy bardzo ciekawe rzeczy dzieją się z naszą szyszynką, z naszą przysadką, z całym ciałem. Macie już w związku z tymi pierwszymi ćwiczeniami podniesiony poziom energii i teraz jak uruchamiacie tą stymulację, to zaczyna wasze ciało odzyskiwać harmonię, równowagę i pozbywa się tych zakłóceń, które ewentualnie mogła wprowadzić wam wasza komórka, a na jej sygnale odpowiednia informacja wirusowa, światło z ekranu komputera czy telewizora, czy jakiś dźwięk. Więc jak chcecie sprawdzić, w jakim jesteście stanie, albo macie jakieś zadanie do wykonania, to warto sprawdzić, na jakim poziomie energii jesteście i swój organizm zestroić. Zajmie tam nam to około 5 minut, więc to jest coś, co myślę każdy z Was może sobie w życiu w ciągu dnia zafuntować. Ja to robię wieczorem, jak zasypiam i wtedy mogę spać 1,5 godziny i jestem wypoczęty. Rano jak się budzę, też to robię, to są najważniejsze dwa momenty w ciągu doby, kiedy jesteśmy tak za darmochę w takim specjalnym stanie i wszystkie nasze elementy naszej osobowości mogą w tak zwany równy rytm wejść. Więc dobrze, każdy z Was, jeśli chce w tym uczestniczyć, proszę weźcie dwa głębokie oddechy do brzucha i wydychając na drugim oddechu przestańcie oddychać.
Nie oddychałeś tyle?
Kto miał dłuższy czas po tym ćwiczeniu powstrzymania? Zobaczcie, jak proste ćwiczenie może podnieść poziom energii. Jeżeli w takim stanie przystępujecie do jakiegoś zadania, idziecie do urzędu, czy chcecie na przykład wyrazić swoją wolę, wolną wolę, poprzez przejawienie polecenia dla systemu, dla przestrzeni, to z takim poziomem energii nic nie zatrzyma waszej woli. Jeżeli użyjecie jeszcze do tego obecności jam jest, tak jak wczoraj, i rzekniecie, jam jest obecnością tworzącą warunki i okoliczności, prowadzące system szczepionkowy do upadłości.
I jeszcze ten ostatni element, ten oddech, który was podłączy mocniej do waszej matrycy energoinformacyjnej, czyli wdech na 5, na 5 zatrzymanie i z takim napięciem całego ciała, 10 wydech i 10 bezdech. 30 sekund, jeden oddech, dwa oddechy na minutę. Spróbujcie. Wdech na 5. I takie oddychanie jest najlepszą medytacją, w której przestajecie myśleć, a zaczynacie czuć swoje ciało. Zaczynają wam pulsować dłonie. Próbujcie. Wiele osób pewnie czuje między dłońmi to, co jest niewidzialne. Zaczęły im dłonie mrowić, ich mózgi zaczęły pracować na wyższych frekwencjach i myślę, że panie Janie będą z uwagą większą słuchać tych mądrości, które ma pan do przekazania.
I zapowiedziałeś.
Pan Jan, doktor Pokrywka.
Pan doktor Jan Pokrywka. Dziękujemy, Stasiu. Dziękujemy ci bardzo.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.